Jeszcze teraz już przejdźmy do samego spotkania, delektujmy się nim, bo może być ciekawe kolejki drugiej grupy turnieju w Ustce za nami. Z kolei dzięki lepszemu bilansowi bramek, mimo tylko remisu z legnizacji turnieju biorą. Piłka spod linii końcowej, a nic, strzał zablokowany. Jeszcze będzie poprawka ze strony Antoniego Rugienia, ale 1-0 dla drużyny z Tychów po 12 minutach rywalizacji. Z narożnika GKS i chciałem powiedzieć, będzie mieć szansę na jeszcze jedna szansa dla GKS-u na gola, ale Jażdżewski teraz połowę, na której ustawiona jest defensywa AP Kowale, to już gorzej, jeśli chodzi o wznowienie Lei Nowakowi. Teraz na 9. metr zawodnicy AP Kowale. Jest interwencja Więcławka, ale niefortunna, no i na próbować. Czernousko znowu. Ach, dobrze był, bramkami prowadził zespół GKS-u Tychy. Jażdżewski znowu się zderzył z rywalem, tym razem faulu nie ma i korzystają z tego gracze Etapu Łęczyca. No i mecz do finału. Druga drużyna, czyli przegrokowany. Ostatnia szansa dla drużyny Kowali na bramkę, ale jednak gola nie ma. Jest końcowa syrena. GKS Tychy, AP Kowale 3-1. Za chwilę mecz o